Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na cook vloga. Zrobimy sobie bardzo szybki obiad oraz ciasto z nasionami chia, które robi się błyskawicznie. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. Zaczynamy. 2 dni temu zamarnowałam sobie udziec z indyka, który miałam w zamrażarce. Teraz go wyjęłam i będę wsadzać oczywiście do mojego nieśmiertelnego prodiża. Ja wiem, że niektórzy z Was się z niego śmieją, ale uważam, że to jest naprawdę świetny babciny sposób. Pyszne wychodzą rzeczy, nie tylko oczywiście mięsa, bo można zrobić z tego na przykład bardzo smaczny sernik, z prodiża wychodzi, jakieś ciasto, gulasze, ryba, łosoś. Ale ja dzisiaj zrobię udziec z indyka. Oczywiście jeżeli nie macie prodiża, to możecie to zrobić w piekarniku jak najbardziej. Ja mam taki udziec z indyka bez kości, duży, w miarę wydaje mi się, że spokojnie mi starczy. Wycisnęłam sobie przez praskę czosnek, majeranek, bardzo dużo majeranku, bardzo dużo czosnku, soli tak wedle uznania, ja za dużo soli nie dodaję. Możecie też dodać trochę oleju, na przykład ryżowego albo zwykłego, jakiego tam chcecie. Ja uważam, że najlepsze mięso jest w takiej marynacie po minimum 5 godzinach. Ja to zamarnowałam mniej więcej tak gdzieś na 6 godzin i potem zamroziłam to, bo planowałam to zrobić na obiad akurat tego dnia, kiedy to marnowałam, ale okazało się, że wyszliśmy do znajomych, także wsadziłam to do zamrażarki i dziś jest ten dzień, kiedy wyjęłam to mięso z zamrażarki mniej więcej, no tak nie wiem, może z 5 godzin temu to wyjęłam. Jest już w miarę rozmrożone, to jeszcze nie jest to, ale już do prodiża to za chwilę wsadzę. Do tego będzie ryż. Ryż mam ciemny, moczę go, zawsze każdy ryż moczę, niezależnie od tego, kaszę zresztą moczę tak samo, może nie tak długo jak ryż, ale warto jest o tym pamiętać. Teraz jeszcze tą wodę odleję, zaraz Wam wszystko z bliska pokażę. To jest akurat taki ciemny ryż, który bardzo lubimy. Do tego podam też kalafiora. Ja bardzo lubię taki kalafior jeść na surowo, nie tylko ja, ale cała moja rodzina, jako takie chipsy, zastępstwo. Natomiast dzisiaj go ugotuję i ciasto. Czyli najpierw wsadzę to mięso do prodiża, wstawię ryż, wstawię wszystko w sumie wstawię, <laughs> wstawię też tego kalafiora i będzie się gotowało, a my w tym czasie zrobimy sobie ciasto, które jest błyskawiczne. I tutaj jeszcze z zamrożonych truskawek zrobiłam taki sos, dodałam trochę wody i jak już podgotowałam, zaraz Wam to też z bliska wszystko pokażę, także się nie martwcie, to dodałam syrop z Z agawy. Nie wiem, tak mniej więcej jedną łyżkę. I to jest bardzo fajna baza, na przykład do naleśników, czy gorące jest, do jakichś sosów, na przykład do pierogów, czy do, nie wiem, leniwych, jak ktoś lubi, do kopytek, ale także fajna baza do koktajli, bo taki fajny soczek, który później zresztą zaraz zmiksuję, można dodać do mleka. Trochę tam szpinaku, trochę czegoś tam, jakichś różnych smaczków zdrowych, żeby nie były za bardzo wyczuwalne. Przynajmniej dla moich dzieci, więc ja zawsze takie trochę oszukuję. Ale coś tam dodam, jakiś szpinak, jakieś nasiona chia, jakieś może dodatki typu trochę spiruliny, trochę maczy, że naprawdę można to wszystko obejść, żeby dzieci były zdrowe i nam to wypiły. Aha, to sobie pogotowałam. Właśnie miałam tutaj miksować te truskawki i wyłączyli mi prąd. Także ani nie działa mi prodiż, ani kuchenka, bo na początku pomyślałam sobie, że może to korki. Ale nie, nic nie zrobię, także pomyślałam, że w tym czasie, może za chwilę ta awaria minie, zrobimy sobie to ciasto z nasionami chia. Przynajmniej przygotujemy sobie to ciasto. Tak wygląda, kochani, ten ryż z bliska. Wypłukałam go mniej więcej z 5 razy. Teraz będę zalewać go wodą ponownie i już gotować z odrobiną soli. Jeżeli mi włączą ten prąd, no na razie to widzę to kiepsko. I teraz szybko ciasto. Mam tutaj banana, jednego średniego banana i dodałam proszek do pieczenia. Myślę, że gdzieś tak wystarczy spokojnie jedna mała łyżeczka. Nawet nie cała, taka płaska łyżeczka. Chyba że będziecie dodawać jakieś na przykład orzechy, to wtedy to ciasto musi mieć więcej siły, żeby wyrosnąć. Do tego dodajemy cukier. Możecie dodać szklankę, możecie dodać pół, mniej niż pół, to już zależy od Was, Waszych preferencji. Ja dodaję mniej niż pół, trochę mniej. Możecie oczywiście dodać coś innego niż cukier, jak najbardziej. Syrop klonowy, syrop z agawy, miód też pasuje. To będzie już w ogóle takie fit ciasto, jak z miodem i z jakąś inną mąką. Ja akurat tutaj mam mąkę typu 450, pszenną. Do tego jedno jajko. Zobaczcie, już taka fajna reakcja zachodzi. Ten proszek do pieczenia. Jedno jajko. Ja mam takie jajko wiejskie, ale już zależy od Was, jakie jajko lubicie i preferujecie.
Nie miksuję tego, bo mi się nie chce, szczerze mówiąc, i nie mam na to czasu. A dzisiaj będę miała gości, więc robię ten obiad i to ciasto będzie dodatkowo, dlatego że przychodzi dzisiaj do nas nasz kuzyn, który przyjechał z daleka. No i tak sobie posiedzimy, zjemy obiad, zjemy ciasto i tyle. Jeśli chwilę poczekacie, to na pewno to ciasto jeszcze bardziej Wam wyrośnie, więc generalnie podstawa tak jak taki zwykły bananowiec. Do tego dodajemy odrobinę cynamonu, ale nie za dużo. Chociaż jeżeli lubicie dużo cynamonu, to oczywiście możecie dodać. Ja tak odrobinę dodam tego cynamonu. O, wystarczy. Myślę, że to jest bardzo fajne połączenie. Cynamon i nasiona chia. Już ładnie pachnie, bardzo lubię ten zapach. No i teraz dodajemy nasiona chia. Ja bym powiedziała, bo nasiona chia pęcznieją. Ja bym powiedziała, że gdzieś tak jedna łyżka stołowa, czyli tyle, powiedzmy. Tego dodamy. Taka płaska łyżka stołowa. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. A tego prądu nadal nie mam. Będę musiała chyba grilla rozpalić, <laughs> bo mam akurat gazowy grill, więc w sumie bym mogła to na grillu zrobić. Nawet nie jest zły pomysł. Teraz mi nie włączą tego prądu. Będę musiała ten udziec na grillu upiec. I teraz mąka. Na tym etapie myślę, że możemy już ją dodać. Mąki nie dodaję za dużo. Mam akurat taki pojemnik. Z czego ja mam ten pojemnik? Kupiłam go kiedyś chyba w Lidlu albo w jakiejś hurtowni. Nie sądzę, żeby to było z Ikei. Nie. Na razie takie dwie miarki. Generalnie szklanka niecała mąki wystarczy, bo chodzi o to, żeby to ciasto nie było takie za ciężkie. Jak dodacie za dużo mąki, to ono będzie suche. Jeszcze są te nasiona chia. Także to musicie wziąć pod uwagę, więc na pewno cała szklanka, chyba że dodajecie na przykład 2 jajka, 2 banany i tak dalej, więc ja myślę, że takie dwie miarki to jest, nie wiem, pół szklanki? Tak myślę. Czekajcie, zaraz wam powiem, bo <laughs> dzisiaj się pytała, ja to wszystko robię na oko.
Oj, i mi się rozsypało. To jest trochę mniej niż pół szklanki. Tak. Przepraszam Was, ale ja nie potrafię gotować, jak mam bałagan. Mam coś rozsypane, po prostu nie umiem. To wygląda bardzo dobrze. Wygląda trochę jak jakieś takie ciasto z makiem. A to proszę, żaden mak i można przemycić trochę tych nasion chia dla naszych bliskich. I do tego dodajemy na przykład jedną łyżkę oleju. Ja dodaję olej ryżowy. Jeżeli chcecie, możecie do tego dodać śmietanę, jak najbardziej, na przykład zamiast banana, maślankę, jogurt grecki, ale ja uważam, że z tym bananem jest najlepsze. Możecie dodać masło zamiast tego oleju, ale ja dodaję olej ryżowy i to jest wszystko. <laughs> Moi kochani, to jest wszystko, jeżeli chodzi o nasze ciasto. Teraz będziemy to przelewać do foremki, no i czekać na prąd. Czy Wy to dobrze widzicie? Bo ja mam wrażenie zawsze, że Wam zasłaniam ręką. Ja mam nadzieję, że nie. Wsadzamy je do piekarnika, <laughs> jeżeli macie prąd. Na mniej więcej, zresztą nawet widzicie te bulgotki, to zachodzi tam cały czas ta reakcja, więc nawet może to i lepiej, że chwilę postoi. Wsadzamy to do piekarnika. Zależy od Waszego piekarnika. Mój piekarnik jest naprawdę dziwny, dlatego ciężko jest mi podać Wam dokładny czas pieczenia. Ja to wstawię na mniej więcej na początek 20 minut z termoobiegiem 180 stopni. Ale generalnie, jeżeli macie taki zwykły, najzwyklejszy, bezpieczny piekarnik, to myślę, że 35-40 minut, 180 stopni i będzie dobrze. Ok, kochani, prąd wrócił. Ciasto jest w piekarniku i zmiksowałam sobie te truskawki z syropem z agawy. To jest kawałek, który sobie odlałam i będzie na jutro do koktajlu, a teraz zrobię dla dzieci taki koktajl. Do tego dodam mleko, można oczywiście roślinne dodać, można dodać wodę zamiast mleka, szpinak, nasiona chia na przykład i matchę. Będzie bardzo dobre. Ciasto jest już gotowe. To nie jest nic specjalnego, ale bardzo dobre. Możecie to podać z lodami na ciepło, w formie na przykład okrągłej możecie jakiś upiec. Możecie to polać jakimś sosem, na przykład tym truskawkowym. Możecie także dodać mniej cukru albo w ogóle nie dodawać cukru i zrobić z tego taki chlebek bananowy z nasionami chia. Bardzo prosty przepis, jeszcze ciepła jest ta forma. Kalafior mi się tutaj już gotuje, ryż tak samo dochodzi do siebie. No i przez to, że nie było tego prądu, w końcu przełożyłam tą znaczy to mięso z prodiża do formy z piekarnika i naprawdę miałam taki pomysł już, żeby w tej formie zanieść na grilla to mięso. Już nie chciało mi się tego przekładać do prodiża. Piecze mi się w piekarniku udziec z indyka, jeszcze tam do siebie dojdzie. Kalafior już dochodzi do siebie, ryż nam się tutaj zredukował, a ciasto tak wygląda z bliska. Jak możecie zauważyć, gdybym dodała mniej cukru, znaczy w ogóle gdybym nie dodała cukru, tak de facto, to mogłoby być to spokojnie bananowym chlebkiem. No tak to jest ciastem z nasionami chia i cynamonem. Mięso wygląda bardzo smakowicie, jak widzicie, wypłynęło z niego co nieco tłuszczu. Ja też tutaj dolałam wody wcześniej, bo tak się powinno robić do mięsa z indyka. Ja już uciekam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i dajcie znać, co Wy robicie na obiad. Buziaki, pa pa!